Kilka dni temu w wywiadzie z oficjalną gazetą Zagłębia Lubin Arek Piech mówił, no to jedziemy z tą ligą i faktycznie piłkarze Zagłębia pojechali dzisiaj.
No zgadza się, fajnie, że, że tak się ułożyło to spotkanie. To jest szczęśliwie dla nas, ale bez naszej pomocy, w sensie zaangażowania i, i pokazania tego, że, że jednak umiemy grać w piłkę, jeżeli jesteśmy dobrze dysponowani i dobrze przygotowani do, do sezonu, to, to możemy wygrać z każdym, a dzisiaj pokazaliśmy naprawdę kawałek dobrej piłki i, i tak mówię, dodając do tego zaangażowanie, zwyciężyliśmy to spotkanie bezkonkurencyjnie.
Gdybyście byli jeszcze skuteczniejsi, Górnicy wyjeżdżaliby tu z bagażem przynajmniej pięciu goli.
No tak, ale małymi kroczkami nie możemy mieć wszystkiego od razu. Fajnie, że nie straciliśmy bramki. To był nasz cel numer, numer jeden w tym spotkaniu, a widzieliśmy, że sytuacje jakieś stworzymy, no dzisiaj było ich dosyć dużo i, i tak powiedziałeś, przy odrobinie szczęścia mógł ten wynik się zakończyć dużo wyżej, ale tak mówię, fajnie, że zaczęliśmy z wysokiego C i musimy utrzymać ten poziom, poziom do, do, do końca rundy.
Z nowym bramkarzem w składzie, obrona Zagłębia na zero z tyłu, także to jest kolejny powód do zadowolenia.
No zgadza się, nie mieliśmy dużo czasu może, żeby, żeby, żeby się zgrać w tych sparingach, bo, bo Silvio i, i Irko też długo nie grali na tych pozycjach, a Silvio do nas dopiero dołączył. Ale, ale na ile mogliśmy, na tyle trener nas na treningach i na sparingach zgrywał z sobą i dzisiaj przyniosło to bardzo dobry efekt.
A jak bardzo byliście zaskoczeni strzelecką formą Davida Abwo, bo za dużo z wami nie potrenował w tym okresie.
Znaczy tak, no zawodnik o dobrych umiejętnościach nigdy nie zapomina, jak się gra w piłkę i nawet czy ma dwutygodniową czy trzytygodniową przerwę. Może troszeczkę mu zdrowia brakować, ale zawsze ten instynkt, to co, to, co, to, co ma zawsze i, i, i tą szybkość to zawsze, zawsze ma i fajnie, że dzisiaj znalazł się w takich sytuacjach. I akurat dzisiaj wykorzystał, bo nie zawsze tak było, że, że, że David trafiał do siatki z takich, z takich sytuacji. Dzisiaj stuprocentowa skuteczność, trzy zero, mamy tydzień do następnego meczu i jedziemy tam tylko i wyłącznie po trzy punkty.
Czuliście wsparcie trybun, byli dziś kibice głośni, głośno i od pierwszej do ostatniej minuty z wami.
Tak, zgadza się. No, jeżeli my się dobrze czujemy na boisku, kibice też to widzą, dopingują całe, całe spotkanie, całe dziewięćdziesiąt minut. Yy, dzisiaj chyba nie mogą odmówić żadnemu zawodnikowi zaangażowania, bo, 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 bo murawa, że tak powiem, przysłowiowo się paliła i, i każdy, każdy dawał z siebie maksa i jak tak będzie we wszystkich meczach, to, to chyba nikt z Lubina nie ma, nie ma co się martwić o, o wyniki.
Więc ostatnie pytanie, a tak będzie w kolejnych meczach, bo kolejne spotkania będą równie ważne jak to dzisiejsze z Górnikiem.
Po dzisiejszym spotkaniu, tak, tak szczerze powiedziawszy, nasza sytuacja w tabeli niewiele się poprawiła i musimy cały czas gromadzić te punkty, więc jeżeli ruszyliśmy od początku z takiego wysokiego C, to, to obiecuję, że i gwarantuję, że wszyscy w następnych meczach dadzą z siebie maksa i, i będziemy grali tak jak dzisiaj.